Cześć, tu Staszek Pełen Energii. Dzisiaj chciałem powiedzieć, z czego należy zbudować dom, aby był to dom energooszczędny. Zacznijmy może ogólnie od energooszczędności. Energooszczędność polega na tym w budynku, że energia cieplna, która jest w środku, nie wylatuje na zewnątrz, nie tracimy jej poprzez różne przegrody. I teraz w jaki sposób możemy stracić energię? Przez fundament, przez ściany i okna, przez dach i przez wentylację. Dlatego w budowaniu domu energooszczędnego należy zwrócić uwagę właśnie na te elementy. Fundament. Proponujemy tutaj płytę fundamentową, a nie tradycyjny fundament. Jest zdecydowanie cieplejsza. Płyta fundamentowa leży w wannie ze styroduru. Beton z ław fundamentowych ma bezpośredni styk z ziemią i dużo tam tracimy energii. Dalej mamy ściany. Można zbudować z różnych materiałów. My proponujemy beton komórkowy, który jest najcieplejszym materiałem na ściany. Oczywiście można zbudować również i z porotermu, czy z ceramiki budowlanej i możemy zbudować z silki, możemy zbudować z keramzytu. Ale beton komórkowy jest zdecydowanie najcieplejszy i to jest nasz wybór. Bardzo często go stosujemy właśnie w budowie naszych domów. Następnie izolacja na ścianach powinna mieć 20 cm i powinna być zastosowanym najcieplejszych materiałów. Dzisiaj najcieplejszym materiałem na ściany jest grafitowy styropian o lambdzie 0,31, który wyeliminuje nawet jakieś gorsze materiały, wyeliminuje stratę na gorszych materiałach. Jeżeli mówimy o ścianach, mamy okna ciepłe, trzyszybowe z sześciokomorową ramą i najlepiej, gdyby okna były właściwie niezbędne, to jest, żeby miały ciepły montaż, czyli żeby leżały na ciepłym parapecie oraz pianka dookoła, żeby była zabezpieczona taśmami do montażu ciepłego, taśmami przeciwwilgociowymi i przeciw wiatrowi. Następnie, jeżeli mówimy dalej, to mamy dach. Na dachu należy zastosować dosyć grubą izolację. Jeżeli mówimy o wełnie, to powinno być 30 cm. Jeżeli piankę PUR, która jest coraz bardziej powszechna i my też ją stosujemy bardzo często, jej należy zastosować 21 co najmniej centymetrów. No, im więcej, tym lepiej, ale 21 już spełnia normę. No i pozostaje najważniejsze, bo najwięcej traci się przez wentylację, czyli rekuperacja. To jest wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła. I jeżeli Państwo zastosujecie te wszystkie technologie, czyli płytę fundamentową, beton komórkowy, 20 cm styropianu, ciepły montaż okien, dobrą izolację dachu, najlepiej na piance PUR i rekuperację, i zrobicie to wszystko dobrze, będziecie mieli dom energooszczędny. To oczywiście jest mała cegiełka w całej budowie. Jeżeli chcą Państwo wiedzieć więcej o energooszczędności, zapraszamy do nas. dompełenenergii.pl.